Jesteś dietetykiem z doświadczeniem w biznesie, masz zespół, pacjenci Cię uwielbiają, ale nie wiesz, co dalej, jak skalować biznes i zarabiać więcej, pracując mniej. Masz dwie opcje. Albo zostajesz w tym samym miejscu i po prostu utrzymujesz biznes, albo robisz to, co zaraz Ci powiem i rośniesz szybciej niż konkurencja. Zacznijmy od największej pułapki. Biznes rośnie, ale Ty pracujesz coraz więcej, coraz ciężej i masz coraz więcej obowiązków. A co, jeśli powiem Ci, że nie chodzi o więcej pracy, tylko o lepszą pracę? Zacznij myśleć jak właściciel, a nie jak pracownik. Twoim zadaniem nie jest obsługiwanie pacjentów już jeden na jeden, tylko stworzenie systemu. Prowadź produkty online i skaluj swój czas. Programy dietetyczne, kursy czy gotowe plany. To coś, co pacjent kupi bez Twojego zaangażowania. Kolejna rzecz to automatyczne lejki sprzedażowe, reklamy, strategie treści, webinary i tym podobne. Masz pacjentów, masz zespół, teraz potrzebujesz systemu, który działa na autopilocie. Chodzi o to, żeby Twój biznes działał nawet kiedy Ty śpisz. Pracowałaś na swój sukces. Teraz czas, aby biznes pracował na Ciebie. Działasz jak właściciel, czy dalej jak zapracowany dietetyk? Wybór należy do Ciebie. A teraz zostaw follow i sprawdź inne treści, gdzie tłumaczę, jak skalować biznes dietetyczny.